Pierwsza Księga Samuela, rozdział 28. W tym czasie Filistyni zgromadzili swe wojska na wojnę, aby walczyć z Izraelem. Wtedy Akisz powiedział do Dawida. Na pewno wiesz, że razem ze mną wyruszysz na wojnę, ty i twoi ludzie. Dawid odpowiedział Akiszowi. Sam się przekonasz, co uczyni twój sługa. Akisz odpowiedział do Dawida. Ustanowię cię więc stróżem swojej głowy na zawsze. A Samuel już umarł. I opłakiwał go cały Izrael i pogrzebali go w jego mieście Rama. Saul zaś usunął czarowników i wróżbitów z ziemi. Wtedy Filistyni zebrali się, nadciągnęli i rozbili obóz nad Szunem. Saul również zgromadził cały Izrael i rozbił obóz w Gilboa. A gdy Saul zobaczył obóz Filistynów, zląkł się i jego serce mocno zadrżało. I Saul radził się pana, lecz Pan mu nie odpowiedział ani przez sny, ani przez Urim, ani przez proroków, saul zwrócił się więc do swoich sług: Poszukajcie mi kobiety, czarownicy, a pójdę do niej i poradzę się jej. Jego słudzy odpowiedzieli mu: Oto jest Endor, kobieta, czarownica. Wtedy Saul przebrał się, wkładając inne szaty, poszedł wraz z dwoma mężczyznami i przyszli do tej kobiety w nocy i powiedział: Proszę cię, powróż mi przez ducha wieszczego, a wywołaj mi tego, kogo ci wymienię. Lecz kobieta powiedziała mu: Ty wiesz, co uczynił Saul, że zgładził czarowników i wróżbitów z ziemi, czemu zaś stawiasz sidła na moje życie i by wydać mnie na śmierć? Saul przysiągł jej na pana. Jak żyje Pan, nie spadnie na Ciebie żadna kara z tego powodu. Wtedy kobieta zapytała go, kogo mam Ci wywołać? A on odpowiedział, wywołaj mi Samuela. A kiedy kobieta zobaczyła Samuela, krzyknęła głośno i powiedziała do Saula, czemu mnie oszukałeś? Przecież Ty jesteś Saul. Król odpowiedział na niej, nie bój się. Cóż widziałaś? Kobieta odpowiedziała Saulowi, widziałam bogów wstępujących z ziemi. Pytał dalej. Jak wyglądał? Odpowiedziała: Wstępuje stary mężczyzna, a jest on ubrany w płaszcz. I Saul poznał, że to Samuel. Schylił się twarzą do ziemi i pokłonił. Samuel zaś powiedział do Saula: Dlaczego mi nie dajesz spokoju i wywołujesz mnie? Saul odpowiedział: Jestem w wielkim ucisku, gdyż filistyni walczą ze mną, a Bóg odstąpił ode mnie i już nie odpowiada mi ani przez proroków, ani przez sny. Dlatego cię przywołałem, abyś mi oznajmił, co mam czynić. Samuel powiedział: Czemu więc mnie pytasz, skoro Pan odstąpił od ciebie i stał się twoim wrogiem? I Pan uczynił mu, jak powiedział przeze mnie. Pan wyrwał królestwo z twoich rąk i dał je twemu bliźniemu Dawidowi. Ponieważ nie byłeś posłuszny głosowi pana ani nie wykonywałeś jego srogiego gniewu nad Amalekiem, pan tak ci dzisiaj uczynił. Ponadto pan wyda Izraela wraz z tobą w ręce filistynów, a jutro ty i twoi synowie będziecie ze mną. Pan wyda również wojsko Izraela w ręce filistynów. Saul natychmiast upadł jak długi na ziemię, bo bardzo się zląkł słów Samuela. Nie było w nim też siły, gdyż nic nie jadł przez cały dzień i całą noc. Potem kobieta podeszła do Saula, a widząc, że bardzo się zląkł, powiedziała mu Oto twoja służąca posłuchała twego głosu. Naradziłam swoje życie i posłuchałam twoich słów, które wymówiłeś do mnie. Teraz więc posłuchaj i ty... Proszę głosu Twojej służącej, położę przed Tobą kawałek chleba, aby zjadł i posilił się, zanim wyruszysz w drogę. Lecz on wzbraniał się i mówił, nie będę jadł. Jego słudy zaś wraz z kobietą przymusili go. Nie posłuchał ich głosu. Wstał z ziemi i usiadł na łóżku, a ta kobieta miała w domu tłuczne ciele. Pospieszyła więc i zabiła je. Potem wzięła mąkę, rozczyniła ją i upiekła z niej prześniki. Następnie przyniosła to przed Saula i przed jego sługi, a gdy zjedli, powstali i poszli tej samej nocy.